Cześć moi drodzy, tutaj DRWAL Rębajło. W dzisiejszym filmie przeprowadzimy sobie mały test. Otrzymałem ostatnio od firmy Plantronics takie oto słuchawki, wyglądające niczym dzieło obcej cywilizacji. <laughs> Są to słuchawki RIG 500E, sygnowane logiem ESL, czyli Ligi Esportowej. Już z samego tego faktu nasuwa się wniosek, że są to słuchawki dla graczy. Mam tu na myśli nie takich graczy niedzielnych, którzy po prostu lubią sobie w południe zagrać w pasjansa z Microsoftem, tylko graczy konkretnych, graczy, którzy już bardziej profesjonalnie podchodzą do grania jako takiego, występują w zawodach albo po prostu grają na bardzo wysokich rankingach. To są słuchawki dla nich, przynajmniej tak są właśnie reklamowane. A my co? Sprawdzimy, jak to wygląda w środku. Tak wygląda nasze pudełko z bliska. Prezentuje się okazale, nie powiem. Tak, to jest to, o czym mówiłem. Przeznaczone dla graczy e-sportowych. No zobaczmy, zobaczmy. Nie ma co się ociągać, słuchajcie. Sprawdzamy, jak to wyjdzie. Pach, otwieramy. Uuu, no. Już się zaczyna. Okej, uwaga. Pach, poszło. Wszystkie systemy zabezpieczeń złamane. Wygląda to w ten sposób. To możemy wyciągnąć, tylko żeby zabezpieczyć. Oto i jest, nieco szersza perspektywa. A więc tak, jak już udało nam się powoli wyzwolić nasz sprzęt ze wszelakich zawiasów, mamy na dzień dobry pałąk, tak, więc podstawę, na której układamy nasze słuchawki, gdyż, no jak widzicie, to jest coś na wzór zrób to sam. To nie jest od razu złożone, wszystko sami będziemy musieli podłączać, co zaraz zresztą zrobimy. Wyciągnijmy najpierw wszystko. Tutaj ciekawe jest, o, w tej takiej tekturze na rogu mamy zestaw okablowania, więc pamiętajcie o tym, żeby tego nie wywalać. Po wybebeszeniu całego pudełka naszym oczom ukazuje się taki zestaw. Zacznijmy może od drobnicy, a więc oczywiście jest przedłużacz jack, jest przejściówka pod USB z wbudowaną kartą dźwiękową, co mnie osobiście bardzo cieszy, ponieważ na moim laptopie jakoś jacki nie chcą stykać, więc muszę używać właśnie przejściówek. Jest oczywiście mikrofon, wyginalny jak najbardziej.
Jest wspomniany wcześniej pałąk pod słuchawki oraz dwie pary muszli słuchawkowych. Pierwsze z nich zrobione są z czegoś na wzór ekoskóry, więc podejrzewam, że po prostu lepiej tłumią cały dźwięk otoczenia, pozwalają nam się zamknąć w świecie gry, w świecie dźwięku. Drugi zestaw jest zrobiony z takiego oto materiału, więc z pewnością uszy lepiej oddychają, <laughs> tak to nazwijmy, w tych słuchawkach i zarazem tłumienie dźwięku jest pewnie mniejsze niż w przypadku tamtych skórzanych. Intrygujące jest to, że całość wygląda jak taki właśnie zestaw zrób to sam. Żeby nie było, to nie jest nie wiadomo jak ciężkie. Wystarczy po prostu wziąć właśnie któreś z tych słuchawek, wklepać do jednego z kilku dostępnych otworów, w zależności od preferencji, jak kto ma dużą głowę. Ciach. Bierzemy drugie. Ciach. Zrobione. To jak widać też jest przesuwalne. To nie jest tak, że to wszystko jest w miejscu jednym, więc jest wszystko elastyczne. Również mikrofon podłączamy tutaj z boczku. Pa, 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 pa. O, wlazło, wlazło. Mikrofon jest oczywiście przesuwalny. Wszystko działa w ten sposób. Kabelek, jak widać, właśnie jest dosyć krótki, ale właśnie po to są dołączone te obie przejściówki, przedłużacze, żeby to wszystko miało odpowiednią długość. Jeżeli chcemy rozłączyć, no to to też nie jest problem. Wystarczy właśnie troszkę mocniej pociągnąć. Tutaj wystarczy lekko odepchnąć. Jedna muszla i druga. Tyle. Bardzo ciekawa opcja, zrób to sam, trochę jak klocki Lego albo meble z Ikei. Tak prezentują się te słuchawki na głowie. W ten właśnie sposób. Jak widzicie, jest to konstrukcja naprawdę konkretna, porządnie zrobiona. Ten plastik, ten stelaż plastikowy, to nie jest byle co. Widać, że to się nie złamie przy pierwszym lepszym nagięciu. Wyglądają tak, jak powinny wyglądać słuchawki gamingowe. Do czego jesteśmy przyzwyczajeni, a więc są to właśnie takie słuchawki troszkę futurystyczne. Tak, takie mają kształty. Widać, że to jest coś dla tych, co grają, tak? To jest dla nich. W tym momencie siedzę w tych muszlach z ekoskóry. Słyszę siebie mniej tak, jakbym miał douszne słuchawki na przykład, tak? Więc również i dźwięki z otoczenia są właśnie takie mniej dla mnie słyszalne. Zapuśćmy więc nieco muzyki.
Dźwięk jest, moim zdaniem, jest bardzo dobry. Słychać dokładnie poszczególne instrumenty w utworze. Nie no, fajne, fajne. Tutaj mogę sobie zdjąć te słuchawki i... O, puszczę muzę. Tak, muza sobie niech będzie leci. I tak jak mówiłem wcześniej, kupując ten zestaw, właściwie mamy dwie pary słuchawek, tak? Mamy tutaj jedne podłączone. Tu mam w ręce to drugie, akurat pies mi szczeka. Więc wystarczy, że tak, to ja sobie przełączę ciach na te drugie. I teraz grają nam te drugie, prawda? Więc bardzo fajna opcja. Właściwie gdyby mieć dwa te takie stelaże, te pałąki na słuchawki, no to byśmy mieli dwie pary słuchawek. Fajne, spoko, bardzo mi się to podoba. Tak jak sądziłem, w tych drugich słuchawkach, właśnie w tych materiałowych, lepiej słyszę to, co się dzieje dookoła. Już nie jest to takie odizolowanie na maksa, jak było wcześniej, ale również jakość dźwięku jest wciąż bardzo fajna. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. W kwestii muzyki wiem, że niektórzy z recenzentów narzekają na nieco za niskie basy. Ja tego nie wyczułem, może zależy od typu muzyki. Może akurat w tej, co słuchałem, to akurat nie było z tym problemu. Jednakże musimy mieć świadomość tego, że tak to nie są słuchawki przeznaczone do słuchania muzyki, tak? To nie są słuchawki dla melomanów, one są dla graczy. A jako że są dla graczy, to mają się sprawdzać głównie w grach. W grach typu Counter-Strike czy Overwatch, gdzie musimy słyszeć każdy najmniejszy krok naszego przeciwnika, żeby dobrze wyczuć, z której strony nadchodzi. Bardzo, bardzo fajne doznania właśnie są w tych słuchawkach, bardzo dokładnie słychać. Ta łatwość oraz biegłość w wychwytywaniu poszczególnych dźwięków, dźwięków otoczenia, w rozdzielaniu ich tak, żeby wszystko było dla nas fajnie słyszalne, jest zasługą systemu Dolby Technology 7.1. Mamy zresztą informacje na opakowaniu. Także do przesiadywania przed kompem tak na co dzień, do grania w gry również te słuchawki materiałowe, muszle materiałowe zupełnie wystarczą. Ale jeśli chcemy się kompletnie zamknąć w grze, tak, jeżeli chcemy kompletnie wyłączyć otoczenie i skupić się na tym, co jest na monitorze, wtedy właśnie możemy wziąć te muszle ekoskórzane i cieszyć się doznaniami. Oczywiście, jak już mówimy o słuchawkach RIG 500E, nie zapominajmy także o mikrofonie, który mamy tutaj. Fajna jest bardzo opcja taka, że wystarczy, że zrobię klik
I już właśnie w tym momencie mówię do Was przez mikrofon ze słuchawek. Jego jakość jest w porządku, bo już ją przesłuchiwałem wcześniej. Nie powala oczywiście, on nie ma powalać. Ma być dobrze słyszalny, nasi koledzy z drużyny mają nas zrozumieć.
Do tego właśnie ten mikrofon jest. Jeżeli ktoś chce, może sobie jego jakość jakoś tam podkręcić jeszcze w programie, jeżeli chcemy na przykład używać jego do nagrywania. Ja jednak nagrywając na YouTube'a ostanę przy moim mikrofonie takim zewnętrznym. I teraz magia, robię tak.
I już mikrofonu nie ma.
Robię tak i jest. <laughs> To jest bardzo fajna opcja, bardzo wygodna. Oczywiście mogę go sobie ciach, ciach, przekręcać. Wszystko słychać ładnie. Jest w porządeczku.
Ja tu gadu gadu, a może teraz pomówmy o minusach, tak, całej konstrukcji. Bardzo często wytykanym minusem tych słuchawek w internetach jest to, że nie ma żadnego etui na słuchawki albo na dodatkową parę słuchawek, tak? Pamiętajmy, że właśnie te słuchawki to jest cały zestaw. Używamy konkretnych muszli w zależności od naszych preferencji, od tego, czego potrzebujemy, więc fajnie byłoby mieć po prostu jakieś pudełko, jakieś takie zgrabne etui, żeby właśnie tą drugą parę, tak, muszli gdzieś tam schować w bezpiecznym miejscu. Czegoś takiego nie ma, szkoda, trzeba będzie szukać na własną rękę. Dla mnie takim małym minusem jest jeszcze to, że tak naprawdę nie mamy tutaj żadnego pokrętełka, żeby tak sobie na samych słuchawkach zmniejszyć głośność, zwiększyć, zmniejszyć, więc po prostu musimy to robić przez komputer. To minus niewielki, bo wiadomo, na kompie to są dwa przyciski, ale zawsze wolę mieć coś takiego. Tutaj tego nie ma. I jeszcze jedna uwaga dotyczy kabla. Jak widzicie, on odchodzi od obu słuchawek. Mnie to osobiście nie przeszkadza. Nawet chyba wolę, ale wiem, że mogą być ludzie, którzy wolą, kiedy kabel wychodzi z tylko jednej słuchawki. Tutaj przy okazji jeszcze informacja. Słuchawki RIG 500E są one częścią, że tak powiem, rodziny RIG 500. Została wydana cała rodzina produktów, właśnie Plantronics RIG 500. Są więc trzy pary słuchawek o różnych przedziałach cenowych. Jedne są za 200, drugie za około 300, a trzecie właśnie RIG 500 za około 400 zł. Każda oferuje w jakimś stopniu inne możliwości. Akurat właśnie ten zestaw jest ze wszystkich najbogatszy. Zarówno on, jak i wersja o 100 zł tańsza działają na tym systemie Dolby 7.1. Jednakże tym, czego nie ma w innych zestawach, są właśnie te podwójne pary muszli. Tylko tutaj mamy dwie pary. Dlatego też właśnie ten zestaw jest ze wszystkich najfajniejszy. Nie ukrywajmy. Jeżeli mam więc wydać werdykt, tak? Werdykt odnośnie, werdykt dla słuchawek RIG 500E. Przyznam szczerze, że prawdopodobnie nie miałem jeszcze na uszach czegoś tak fajnego. <laughs> Nie, mówię szczerze, naprawdę słuchawki są konkretne. Właściwie mogę powiedzieć, że reklama tych słuchawek doskonale mówi sama za siebie, tak? To są słuchawki dla graczy, to są słuchawki dla tych graczy, którzy właśnie bardziej profesjonalnie podchodzą do rozgrywki, którzy właśnie grają na zawodach, grają na wysokich rankingach. Dla nich jest to produkt jak znalazł. Dla całej reszty oczywiście także będzie bardzo dobry, jeżeli tylko cena będzie odpowiadać waszym portfelom. Już minął jakiś czas od premiery tego produktu, więc również i cena spadła. W tym momencie właśnie cały zestaw można nabyć za około 400 zł. Nadal nie jest to mało, rzecz jasna, nadal nie jest to mało, ale jeżeli ktoś szuka naprawdę, naprawdę konkretnych słuchawek, to może sobie spokojnie właśnie zainwestować w rig 500. Nie bez kozery jest tu logo ESL-a, gdyż ja również razem z ESL-em mogę wystawić temu produktowi swoją rekomendację. Tyle więc ode mnie w tym teście słuchawek rig 500E. Dziękuję bardzo firmie Plantronics za podesłanie mi tego zestawu. Na pewno dobrze go spożytkuję, a Was, drodzy widzowie, zachęcam oczywiście do zostawienia łapy w górę, jeśli się podobało. Dzięki wielkie i widzimy się już wkrótce. Cześć!